Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku. Wiem, że ostatnio nic nie wrzucałem na temat akwarium. W zasadzie to z kilka miesięcy temu dobrych był film o akwarium, a z tematów morskich no to ostatnio był Egipt bodajże jakoś w maju, tak, jakoś w połowie maja go wrzuciłem. No i dawno nic nie było z akwarium, a dosyć dużo się wydarzyło w moim akwarystycznym życiu, że tak powiem, gdyż mam nowe akwarium, sto sześćdziesiąt litrów na kaskadzie, na lampach LEDowych, na suplementacji Aquaforest, na balingu. Właśnie w tym filmie zamierzam Wam o tym wszystkim opowiedzieć, ale będzie to w formie jakby narracji. Będziecie później widzieć ujęcia z moją narracją. Wiem, że nie wszyscy chcą moją twarz oglądać, jakby jeżeli film jest o akwarium, a nie o mnie. Także później będzie narracja i tam opowiem o balingu, o suplementacji, o testach, o pomiarach wody, o lampach, o filtracji, o cyrkulacji, o zwierzętach, które występują. Opowiem Wam o koralowcach, które tutaj są i jak przebiegał sam proces przesiadki. A filmy z mojego starego akwarium, które miałem kiedyś. Najpierw miałem kostkę pięćdziesiąt litrów, później miałem sto dziesięć litrów na panelu, a teraz zdecydowałem się na kaskadzie. Jak widzicie, tu nawet nie ma tła z tyłu, bo chciałem, żeby to akwarium uzyskało taką, taki efekt przeźroczystości, żeby po prostu było jak najbardziej przejrzyste i jak najbardziej rozświetlone, dlatego też nie ma czarnego tła. Także słuchajcie, ja już nie przeciągam i zapraszam Was serdecznie do oglądania mojej narracji o tym akwarium i <laughs> no właśnie, miłego oglądania. A więc jesteśmy już, słuchajcie, w studiu, <laughs> że tak się wyrażę. Po prostu siedzę teraz przed mikrofonem, patrzę sobie na zdjęcie akwarium i będę Wam o nim opowiadał. Także słuchajcie, zacznijmy od takich prostych spraw jak na przykład wymiary akwarium, litraż i tak dalej. Także słuchajcie, jest to akwarium o wymiarach ym, metr na czterdzieści na czterdzieści równo i jeżeli wyliczymy sobie to w kalkulatorze, wychodzi nam równo sto sześćdziesiąt litrów. Ze sprzętu za oświetlenie odpowiada tutaj głównie e, przez dwanaście godzin dziennie lampa Maxspect M J L sto sześćdziesiąt pięć. Jest to lampa LEDowa, sześćdziesięciowatowa o pełnym spektrum i tak, powiecie, jest to za mało, ale u góry jest lampa chińska, już sto osiemdziesięciowatowa, ale tak naprawdę rzeczywisty pobór mocy to jest jakieś koło stu dwunastu watów i ja robię tak, że Maxspect jako główna lampa, no bo wiadomo, jest o pełnym spektrum, jest też droższa, lepsza, świeci dwanaście godzin dziennie, a lampa chińska odpala się od trzynastej do szesnastej, po prostu jako takie doświetlenie, że tak powiem, i po prostu te trzy godziny pozwalają na to, żeby miejsca niedoświetlone, a po bokach i tak mam koralowce miękkie, po prostu zostały doświetlone. Także słuchajcie, z oświetlenia to tyle, czyli łącznie mam sześćdziesiąt watów przez dwanaście godzin i tam sto siedemdziesiąt watów przez około trzy godziny w ciągu dnia. Za filtrację odpowiada tutaj filtr Tidal sto dziesięć firmy Tidal. Jest to filtr kaskadowy o pojemności trzech litrów. Pojemność oznacza to, ile ceramiki mediów filtracyjnych wejdzie po prostu do środka. Przepływ tutaj to dwa tysiące litrów na godzinę, ma ten Maxspect, wywołuje on dosyć fajny ruch wody, ale oprócz tego przejdziemy właśnie od razu do cyrkulacji i oprócz Maxspecta mam tutaj falownik Jebao o mocy dwa i pół tysiąca litrów na godzinę, to jest S O W dwa model oraz skimmer powierzchniowy o mocy pięciuset litrów na godzinę. Skimmer powierzchniowy służy oprócz tego, że dodaje tam troszkę nam tego ruchu wody, nie jest to dużo, ale troszkę dodaje, ale on głównie służy do tego, żeby ściągał film powierzchniowy, film bakteryjny z powierzchni wody, co ułatwia wymianę gazową i nie widać tej brzydkiej błony na powierzchni wody. Następnie kolejna rzecz z filtracji to jest skimmer. Skimmer jest, jest to firma Eheim, jest to skimmer na kostkę lipową, czyli nie posiada on swojego wirnika, nie jest w ogóle zasilany prądem, jest on zasilany natomiast napowietrzaczem, który po prostu powoduje to, że kostka lipowa produkuje bardzo mikroskopijne miliony czy miliardy wręcz bąbelków, które łączą się z białkami i różnymi innymi substancjami organicznymi w wodzie i po prostu wyrzucane jest to jako piana do kubka. Dalej, słuchajcie, dolewka, dolewka, no tutaj nie ma szału, jest to dolewka mechaniczna, dolewka grawitacyjna od Aquamedica, u góry jest butelka litrowa od Fiji. Tak, to jest ta burżujska woda za dwadzieścia złotych prawie, ale no kupiłem ją, bo po prostu butelka jest twarda i e, musi być tutaj butelka twarda, bo butelka miękka, taka od zwykłej wody, e, taka, taka okrągła, po prostu pod wpływem grawitacji zagnie się i wypłynie cała woda w dół. No i słuchajcie, ostatnia rzecz tutaj ze sprzętu to jest pompa dozująca, pompa dozująca e, Aqua Nova, słuchajcie, trzykanałowa, ona mi dozuje baling, do którego zaraz przejdziemy, oraz sól bez soli również e, dozuje nam ta pompa. No i jeszcze dwie takie małe rzeczy, to jest grzałka, to jest Aquael, pięćdziesiąt watów, w zupełności wystarczy, aby w pokoju w zimę nawet mam ciepło, około dwudziestu trzech stopni, e, oraz czyścik, e, to jest czyścik Flipper Nano, bardzo fajny, mały, e, cienki, on jest dosyć taki chudy, więc wchodzi we wszystkie miejsca i szczeliny pomiędzy skałami. No dobrze, słuchajcie, jeżeli teraz chodzi o mm, dozowanie, e, o suplementację i tak dalej, e, przerobiłem podczas mojej przygody z akwarystyką morską bardzo dużo różnych produktów, e, różnych aminokwasów, pierwiastków śladowych, jakichś balingów i tak dalej. Ale słuchajcie, na tym, na czym utknąłem już od jakiegoś czasu i co się sprawdza, co widzę po koralowcach i po parametrach wody, to słuchajcie, jest baling A T I Essentials Pro, dwuskładnikowy, w jednej butelce z K H, czyli wodorowęglan sodu na podwyższenie twardości węglanowej K H w stopniach niemieckich, i w drugiej butelce jest wapń C A i magnez M G razem z pierwiastkami śladowymi. Te pierwiastki nie są duże, więc oprócz tego dla zachowania równowagi jonowej dozuję sól bez soli od Aquaforest, to się nazywa Aquaforest Mineral Salt i słuchajcie, jest to po prostu sól bez soli, czyli wszystkie składniki mineralne z soli morskiej pozbawione N A C L, czyli pozbawione po prostu soli, czyli dozujemy sobie wszystkie pierwiastki oprócz soli, żeby ten roztwór po prostu nie był słony, bo po prostu jakbyśmy mieli zwykłą sól, to byśmy robili podmiankę, tak?
Tak, i przechodząc do soli, jest to sól Aquaforest Hybrid Salt, to jest ta nowa, ona y, trochę kosztuje, ale wydaje mi, znaczy w ogóle ja ją wygrałem na konkursie i później, <laughs> y, który organizował Aquaforest, wygrałem pięć kilo, później zostałem już przy tej soli. Y, jest bardzo fajna, to jest sól hybrydowa, y, co oznacza, że jest pół na pół, y, sól syntetyczna z solą naturalną morską, pozyskiwaną z oceanu i po prostu woda jest odparowywana i zostaje nam naturalna sól. Oczywiście ta sól też ma podwyższone y, stężenia pierwiastków śladowych, po prostu żeby podczas podmian móc zachować ten poziom, jeżeli ktoś nie stosuje suplementacji typu balling. Oprócz tego, oprócz tej mm, podstawowej suplementacji stosuję też różne środki pomocnicze. Jest to między innymi fitoplankton A F Phytomix od Aquaforesto. Jest bardzo fajny, gęsty, zielony i moim zdaniem się sprawdza. Jego stosuję akurat od początku mojej przygody praktycznie. Oraz drugi, druga rzecz to jest zestaw witamin, aminokwasów, białek i tłuszczy wysoko nasyconych od Red Sea i nazywa się to Red Sea e, Reef Energy A B plus. E, jest to taki bardzo fajny, żarówiasty, żółty płyn, słuchajcie, który wlewa się do akwarium. Ja to wlewam raz na kilka dni dwadzieścia mililitrów e, i ja, szczerze mówiąc, ja widzę różnicę mm, po prostu w zadowoleniu koralowców, bo oprócz tego, że mamy jakby perfekcyjne parametry wody, rosną nam koralowce, nic się nie dzieje, odpowiednio je suplementujemy, to taka, taki pokarm w postaci tego Red Sea A B plus czy fitoplanktonu yy, powoduje to, że koralowce dłużej wystawiają swoje polipy, czyli te tak zwane macki, yy, które po prostu, bo jakby polip to jest zwierzę, prawda, które żyje w wapiennym szkielecie yy, u koralowców twardych i yy, po prostu te polipy są cały czas takie napompowane, wystawione, bo po prostu one czują jedzenie w wodzie, w toni wodnej, no i wystawiają się, żeby ten pokarm pobrać. Dlatego też takie właśnie suplementy odpowiadają za, za te takie fajne, tak zwane napompowanie korali, czyli po prostu, że są one otwarte większość dnia. No i wiadomo, mam też, słuchajcie, testy do wody, no bo jakoś trzeba te, to, to wszystko <laughs> zmierzyć, prawda? Mam zestaw y, trzech testów kropelkowych od Aquaforest, jest to test na K H, na C A i na M G. Oprócz tego mam miernik Hanna e, H I siedem siedem dwa, yy, bodajże tak, i jest to miernik yy, na K H, czyli na twardość węglanową. Jest to kolorymetr i on bardzo dokładnie jest nam w stanie podać wartość właśnie jonów węglanowych w wodzie i ten miernik od razu to przelicza na naszą skalę stopni niemieckich, czyli D K H, no czyli właśnie szeroko znane K H w wodzie, twardość węglanową. Podaje się odczynnik do próbki z wodą od akwarium, wsadza się to do tego kolorymetru, wkłada się, prawda, i kolorymetr dokonuje sam pomiaru i po prostu jakiś tam komputerek w tym kolorymetrze sam to przelicza na nasze stopnie niemieckie i jest to o wiele bardziej dokładne. Tam dokładność jest do jednej dziesiątej stopnia niemieckiego D K H. Jest to o wiele prostsze, szybsze i dokładniejsze niż test kropelkowy, gdyż jak wiemy, test kropelkowy jest tak samo dokładny, jak jest dokładna osoba, która wykonuje ten test. Oprócz tego do badania zasolenia posiadam miernik Sakura. Jest to miernik elektroniczny zasolenia, który podaje nam w skali S G zasolenie oraz podaje też w promilach nam to zasolenie. Oprócz tego jest to też miernik T D S do wody R O na przykład. Oraz oprócz tego miernika posiadam również spławik Tropic Marine, który jest wykalibrowany do dwudziestu pięciu stopni wody. Jakby woda musi być w temperaturze dwudziestu pięciu stopni, żeby pomiar był dokładny i ten pomiar będzie zawsze idealny, gdyż jest to wykalibrowany laboratoryjnie spławik, czyli ten miernik zasolenia, który wpuszcza się do wody i on na podstawie właśnie wyporności wody pokazuje nam, ile jest zasolenia, tylko woda nie może mieć żadnej cyrkulacji w tym momencie i musimy po prostu wszystko wyłączyć albo włożyć wodę, wlać wodę do menzurki i do menzurki wpuścić taki spływak, który nam zmierzy to zasolenie. Także słuchajcie, z suplementacji, ze sprzętu myślę, że to jest wszystko, ale teraz poopowiadam wam trochę o zwierzętach, które tutaj hoduję w tym moim akwarium, no bo jest to jednak główna rzecz, która interesuje ludzi zakładających akwaria morskie. Także zacznę od zwierząt chodzących, ruszających się. <laughs> Ja to tak nazywam, gdyż koralowce wszystkie są zwierzętami, ale jeżeli chodzi o te zwierzęta ruchome typu ryby i jakieś tam skorupiaki, to właśnie teraz do nich przejdę. Więc z nich posiadam cztery chromisy viridisy, czyli cztery po prostu Blue Damsel, one się nazywają po angielsku, są to takie rybki bardzo popularne, dosyć tanie, tworzące fajne ławice i do tego posiadam dwa garbiki, słuchajcie, Chrysiptery parasemy. Są to te chrysiptery takie bardzo fajne, chabrowy kolor mają i żółty ogon do tego, także bardzo fajnie kontrastują. Do tego posiadam, słuchajcie, dwa błazenki, amfipriony ocellarisy, które posiada każdy, kto, kto, kto ma akwarium morskie, no bo większość osób no, kupuje Nemo, tak, do akwarium morskiego. Oprócz tego jest też Pterapogon kauderni, czyli kardynałek. Jest to fajna ryba, ona tak jakby tak się teleportuje, ona nie pływa jak zwykła ryba, tylko tak się teleportuje. On, on je akurat tylko mrożone jedzenie, także też karmię go mrożonkami, ale inne ryby jedzą suche. Oczywiście ryby jedzą najchętniej jedzenie żywe i mrożone, bo po prostu najlepiej im pachnie, no żywe do tego się rusza, wiadomo, jest to dla nich o wiele bardziej naturalne. No i do tego jest jeszcze Gobiodon histrio, to jest babka koralowcowa, koralowa, jak, jak kto tam woli. Jest to ryba, rybka, która żyje sobie po prostu na dnie i też na koralowcach sobie żyje, większość dnia przesiaduje, chroni się w nich, bo po prostu to nie jest ryba, która pływa w toni wodnej, jest to ryba taka dosyć powolna, jeżeli chodzi o pływanie, ona po prostu sobie chodzi tak po dnie tymi swoimi płetwami i ma też płetwę brzuszną, która pomaga jej się, a raczej pozwala jej przyczepiać się do powierzchni płaskich czy do różnych innych powierzchni, więc ta ryba jest w stanie przyczepić się do szyby i sobie do tej, na tej szybie siedzieć po prostu przez ileś godzin. Jest też Pseudanthias squamipinnis. Zamierzam do niego dokupić jeszcze jakiegoś, jakąś rybę typu na przykład mm, chciałem sobie dokupić Chrysusa. Jest to taki wargatek fajny, bananowy jakby taki cały żółty, także może sobie go dokupię jeszcze. No i ze skorupiaków mam tutaj klasyk klasyków, czyli krewetkę czyszczącą, Lysmata amboinensis oraz krewetkę bardzo fajną też ukwiałową. Jest to krewetka o nazwie Periclimenes, Periclimenes brevicarpalis. <laughs> Czasami trudno jest to wszystko powymieniać. No i jest to krewetka, która chroni się w ukwiałach, nawiązując z nim symbiozę, tak samo jak błazenki. Symbioza obustronna polega na tym po prostu, że taki, takie zwierzątko ukwiałowi dostarcza jedzenie i broni go przed jakimiś tam rybami, a ukwiał robi dokładnie to samo, czyli zapewnia schronienie, broniąc swoimi parzącymi parzydełkami, parzącymi mackami, broniąc przed niepożądanymi gośćmi. No i słuchajcie, z koralowców mam tutaj pełen sukces jakby, <laughs> bo udało mi się osiągnąć równowagę pomiędzy koralowcami miękkimi, koralowcami twardymi, krótkopolipowymi, długopolipowymi, czyli tak zwanymi S P S-ami, L P S-ami. Często trudno jest tą równowagę osiągnąć, gdyż koralowce miękkie wymagają innych parametrów wody i innego światła i innych wartości odżywczych w wodzie, czyli takie jakby nutrientów i tak dalej, niż koralowce twarde. No ale tutaj udało się to osiągnąć. Jak widzicie, mam bardzo dużo różnych eufilii, e, słuchajcie. Mam tutaj Akana Stress L P S-ów, mam Turbinarię z L P S-ów, mam Kaula Stress S P S-ów, prawda? Do, do tego mam bardzo dużo S P S-ów, mam kilka rodzajów Montipor, Montipora srebrna digitata, Montipora digitata zielona, Montipora digitata czerwona, mam Montipory talerzowe, Montipora capricornis zielona, Capricornis różowa, słuchajcie, mam Montiporę Superman, dalej są stylofory, mam styloforę Pistillate Milkę oraz styloforę, nie pamiętam jak ona się nazywa, jest to stylofora po prostu z zielonymi polipami i brązową tkanką, dwa gatunki akropor, w zasadzie to jest chyba jeden gatunek akropor, tylko jedna po prostu inaczej się wybarwiła. Jest to Acropora yongei, jak widzicie jedna jest ciemnozielona, druga jest bardzo jasnozielona, obie bardzo ładnie polipują i niezmiernie się z tego cieszę, gdyż jest to koralowiec dosyć trudny do utrzymania. Dalej, słuchajcie, dwa gatunki, dwie odmiany Pocillopor oraz Seriatopora też. Seriatopora jest patykowa, Pocillopora rośnie w taką kulkę, mam dwa gatunki z tyłu, dwie, dwie odmiany, to jest jeden gatunek, Pocillopora damnicornis bodajże i jest to taka fajna kulka, jedna jest bardziej taka różowawa, druga jest bardziej zielona, słuchajcie, one są akurat z tyłu akwarium. Do tego mam, a tutaj jeszcze widzę jest bardzo taka fajna jasnozielona Montipora, a i z L P S-ów też zapomniałem, mam tutaj Duncanopsammia axifuga, to jest dunka popularna, bardzo fajna, e, sobie leży też tam na, na dnie jakby, <laughs> to jest taki krzaczek, a hoduję ją od jednej główki, a tych główek na tą chwilę obecną ma z pięćdziesiąt. No i jeszcze zostały koralowce miękkie, no z koralowców miękkich mam bardzo dużo rodzajów, mam Zantusy, Zantusy Kapitan Ameryka, Zantusy Sanedi, mam Briareum, mam pachy klawularie, mam klawularię papaje też, mam trzy rodzaje grzybów, czyli mam sarkopytona, lobopytona, dwa sarkopytony, w zasadzie jeden z jasnozieloną tkanką, drugi z różową tkanką i zielonymi polipami.
I kolejny to jest ten lobopyton, to jest taki śmieszny, śmiesznie on wygląda jak taka korona, ja to porównuję. No, no i słuchajcie, jeszcze tutaj mam różne grzybki, rodaktisy, diskosomy, ricordee, do tego co my tutaj mamy, sinularię talerzową, sinularię taką jakby, która ma takie macki też bardziej. Jedna to jest sinularia dura, a druga to jest sinularia inna, nie pamiętam jak ta druga się nazywa. Mamy tutaj również pseudogorgonie, słuchajcie, na tyłach. Mam też, słuchaj, jeszcze z bezkręgowców tutaj wymienię, bo oprócz tego, że krewetki są bezkręgowcami, to bezkręgowcami też są ukwiały, których posiadam trzy. One są tam z tyłu akwarium, to są ukwiały quadricolor, Entacmea quadricolor. No ale słuchajcie, ja najbardziej właśnie jestem zadowolony z, tutaj z moich S P S-ów i z mojego ogródka eufilii. Jak widzicie, tutaj są trzy odmiany eufilii glabrescens, jest eufilia paraancora, dwie eufilie, trzy eufilie paraancory w zasadzie. Jest eufilia yamayensis, z tyłu to jest ten octospawn tak zwany, po prostu to wygląda jak jajka <laughs> ośmiornicy chyba, bo też jest frog spawn, który wygląda jak skrzek żaby. Po prostu ma bardzo dużo takich kuleczek małych, no i dosyć fajnie to wygląda, także słuchajcie, ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem gatunków różnych eufilii, no i jest to taki mój ulubiony koralowiec poza S P S-ami. Oczywiście wszystkie koralowce lubię, lecz do nich przykładam największą uwagę, bo one wymagają największej pielęgnacji po prostu, żeby je utrzymać. No i jak widzicie, różnych koralowców można mieć dużo odmian, tak jak w samej Caulastrei mam trzy odmiany, jasno-zielona, mniej zielona i błękitna. Montipor mam po pięć różnych odmian kolorystycznych, bo zielony ma dwa odcienie, czerwony ma trzy odcienie, prawda, srebrny, jakiś tam niebieska tkanka, czerwone polipy, tak jak Montipora Superman. Da, no, także słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo mi się podobają po prostu S P S-y, L P S-y i, i na szczęście udało mi się osiągnąć tą równowagę, że mogą tutaj współżyć razem z koralowcami miękkimi, no ale powiem wam, wymaga to bardzo dużo po prostu czasu, żeby to wszystko osiągnąć i jakby, żeby to w ogóle wszystko chodziło, bo no jest to wymagające hobby, jest, jest, trzeba dużo czasu bardzo poświęcać i badać tą wodę, suplementować i tak dalej, ale moim zdaniem akwarium bardzo, bardzo ładnie odpłaca się tym wszystkim, jak to po prostu wygląda.
No i słuchajcie, znowu widać mnie. Yy, mam nadzieję, że moja narracja, w sensie mój film o koralowcach i o moim e, przy akwarium nowym Wam się podobał. E, zapraszam do zobaczenia poprzednich moich filmów akwarystyczno-morskich, jak z nurkowania, jak i z akwarium, które znajdziecie oczywiście u mnie na kanale. No a tymczasem ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, no i do następnego akwarystycznego filmu. Cześć!